Dzień doberek, witam na moim kanale ODYNIEC Senior z tej strony. Lubiatowo. Lubiatowo? Tak chyba to się nazywa. Tu jest wielki parking. W tej chwili jest podobno bezpłatny, ale latem się płaci za niego. A tu jest morze zaraz. Zaraz zajrzymy, co tam jest. Plaża tu bliziutko. Jestem już na plaży. Prawie. <laughs> Chciałem tylko pokazać, to jest urwisko, także nie ryzykuję tak jak ostatnio. <laughs> Tam jest coś wypłukane, to tam się przejdę, bo to blisko w sumie jest. A parking w takim pięknym lesie. I co najważniejsze dla youtubera, takiego jak ja, zarąbisty internet. <laughs> Normalnie myślałem, że tutaj nic nie będzie, a tu tak zapieprza, że ojej. Jak mały samochodzik. To widzimy się na plaży. Jedyne zejście. Nie ma zejścia. <laughs> Tędy zejdę. Patrzcie, co burze porobiły, sztormy. Tyle drzew. Ile to się wdarło. I ten piasek został tutaj. Zero sygnałów jak na razie. Idę tam, w tamte miejsca, tam coś czarnego. Może tam coś wyjdzie. Nie fajnie. Pierwszy sygnał. Co to jest? Jakaś żarówka. <laughs> Co ona tu robi? Przecież tu lamp nie ma. <laughs> Dziwny. Dziwna ta plaża. Zero sygnałów. To pierwszy sygnał. Lecimy dalej. Tak wyglądają zejścia i wejścia. Normalnie idę już dłuższy czas i wszędzie tak samo jest. Ale tu będą mieli roboty, żeby to odtworzyć i wejścia, i zejścia zrobić. Lecimy dalej. Wracam, ale wracam przy samej wodzie. Tam jest mnóstwo piasku. To, co się zsunęło, to tam prawie zostało. Może tu coś będzie.
Albo mi się wydawało. No. W każdym bądź razie z powrotem wracam. Ponad 2 kilometry szłem. Takie coś ołowiane. Tak mi się wydaje. Może tu był jakiś piec kiedyś. <laughs> Nic. Lecimy dalej. Takie coś fajne wyciągnąć i w ogrodzie. Zakonserwować czy co, jak to tam widziałem. Ludzie zbierają takie rzeczy. Albo takie coś. O. <laughs> Patrzcie. Takie coś i jedno wielkie pobojowisko. Lecimy dalej. Czas na kawuśkę. Nałaziłem się trochę przy tym i po tym piasku. No. W pięknym miejscu. Latem jak tu zielono jest, to by było ekstra. Jak się zaparzę, to się włączę. Kawusia gotowa. Musiałem przysłonkę zrobić, bo wiaterek się zrywa. I deszczyk powoli pliska, pliska. No. Mogłoby słoneczko świecić, to by aż miło było. Posiedziałbym tu ze 2 dni nawet, albo i więcej. A, w prawo było i wiadomo co dalej. Smacznego. Idę na spacer, idę nad morze, ale nie wchodzę na plażę, tylko chcę zobaczyć tą lewą stronę, bo byłem po prawej stronie. Chcę zobaczyć, jak tam jest zniszczone. Bo tu makabra jest normalnie. Morze zabrało dużo lasu.
No, dosyć wysoko. Nie ma nic wypłukanych, a te ciemne, myślałem, że to są jakieś głazy. To jest normalnie z lasu zabrane, bo widziałem tam po tamtej stronie. Nie ma tu nic wypłukanego, ale nieźle popodmywało. Nieźle płucze. Musiały być niezłe fale, bo te korzenie to na pewno tam same nie spadły. Popodmywało. Po tamtej stronie widziałem z kilkanaście drzew, które korzenie już widać. Jeszcze taki jeden sztorm i polecą. A szkoda takiego ładnego lasu. Te lasy nadmorskie są bardzo piękne. Znowu powiedziałem piękne, ładne. Ale huragany swoje robią. <laughs> Tam dalej jest zejście chyba. Zejdę i popatrzę się na te obmyte klify. Jakieś ładne ptaszki tutaj fruwają. Nie wiem, co to za... jak się nazywają. Oprócz wrony, jaskółek i gołębi to ja chyba nie znam innych ptaków. <laughs> I wróbli. A, wróbli też. No, to idziemy, idziemy. Jak będą wszystkie takie plaże, to kurczę, to nie fajnie. Jeden pożytek z tego, że te stare śmieci wszystko wypukało do morza. No ale też do morza jak wejdziesz, to właśnie te śmieci będziesz miał. Zobaczymy, jak tutaj wygląda zejście. O, takie coś, tylko całe drzewa tak wiszą. Uuu, z 5-6 metrów jest, jak nie więcej. Tam jest przerwa i tam zejdę. Kurczę, nie ma gdzie zejść. A im dalej tam się idzie, tym większe klify. Chyba tędy zejdę. Nie jest wysoko. Tutaj do tej ścieżki to jest 1,5 metra. Próbuję. Nie było wysoko. I bezpiecznie było.
Tam w oddali widać, nie pokazałem wam wtedy, ale chyba wieża wiertnicza jest. Tak mi się wydaje. Petrobałtika, zdaje się. Dałem trochę i jadę stąd. Niedaleko jest market. Zrobię zakupy i zostanę tutaj na noc. Może dłużej, zobaczymy. Podoba mi się tu. Szkoda, że taka pogoda paskudna, ale lecimy dalej. Jestem przy markecie i idę zrobić zakupki. Mandaryneczki, mleczko, chlebek też będzie. Znowu będą podudzia indycze i pasztecik fajny wiedeński. Do wyboru, do koloru. Dzisiaj na szybko, bez żadnych dodatków, podudzia indycze. A jeszcze mi dwa zostały. Zrobię któregoś dnia, jutro może, na grillu. Jeszcze troszeczkę i będzie pychotka. Jeszcze tyci tyci. No i gotowe mam. Bierzemy jedną, ale fajnie wchodzi. Się prawie roztegowało. No, to życzcie mi smacznego. Godzina 18:30. Idę zobaczyć, jak wygląda morze. Cały dzień mrzawa. Mrzawka. I wiatr. Ach. O, mocno wzburzone. Rano nie było takie. Ha, ha, ha. Patrzcie, jak drzewo położyło się. Te drzewko też niedługo poleci. Te tak samo. Było zimno. Uciekam stąd. Jest poranek. 8:40. W nocy przybyło kamperów. Jeszcze za dnia były tam tylko tamte dwa. A tu jeszcze przyszły 4 i piąty. Ja to szósty. No, także pogoda nie pada w każdym bądź razie. Zimno przesadnie też nie jest. O, nadleśnictwo Choczewo.
Ładnie tutaj jest. Ptaszki już ćwierkają. Ha, ha, ha. To co dzisiaj robimy? Może macie jakiś pomysł? Idę zobaczę, jak morze szaleje. Mocno wieje. Morze szaleje. Drzewa się łamią. O, trzeba poczekać, może przestanie. Nie chce mi się wyłazić w taką pogodę. Opuszczam plażę, jadę do Łeby. Mam 30 km. Nad samą Łebę nie jadę, jadę na parking w lesie. Znaczy się w lesie, ale on blisko jest plaża. Także widzimy się w Łebie. Chyba że coś w Łebie mi się poprzewraca i gdzie indziej pojadę. Lecimy dalej. Jestem na parkingu przy jeziorze Łebsko. W ogóle Łeba leży między dwoma jeziorami, a na północy morze. Idę zobaczyć, co tam widać. Niestety tu nie mogę wejść, ale może tu wejdę. Wieża widokowa. Słowiński Park Narodowy. Wchodzę. Pomost zniszczony. Lepiej widać z góry. Ale konstrukcja tej wieży to jest solidna. A już kiedyś wchodziłem na taką wieżę, co no drewno już było spróchniałe. O! Tam jest Łeba. Tam jest morze, a za Łebą nie pamiętam nazwy tego jeziora, ale mniejsze jest od tego. A, to temu taki dobry internet. Już jest dobrze. Po południu zostaję tutaj na noc. Muszę skręcić film, znaczy się zmontować. A jutro z samego rana pojadę blisko plaży, bo stąd jest 1,5 kilometra. No to teraz schodzimy sprintem.
Jestem na plaży Łeba. Wejście numer 28. Lewo, prawo. Zobaczymy, w którą stronę wieje wiatr. Idziemy tam, z wiatrem. Tak jak coś znajdę, to się włączę. Dwoje ludzi na plaży, ja trzeci. Sygnałów prawie, prawie nic, ale tutaj mam sygnał. Może coś tu w końcu będzie. Kapsel. Lecimy dalej. Czuję, że tu nic nie będzie za bardzo, ale pochodzę se. Jest bardzo mało sygnałów. Albo morze pozabierało, albo co, ale... Albo już wszystko wysprzątali. W każdym razie plaża nie jest zniszczona. Plaża jest taka, jaka była w zeszłym roku. Ale z 200 metrów idę i żadnego sygnału. Teraz dopiero żem znalazł kapsla. Lecimy dalej. Tu mam bardzo ładny sygnał. Kopię, bo dawno nie było sygnału. Ale myślę, że to będzie... Myślę, że to będzie nakrętka z butelki. Obym się mylił. Tutaj. Już widzę chyba. Ale głęboko. Bardziej z tej strony. Nie będę wam przedłużał tego. Jak wykopię, to pochwalę się. Tak jak mówiłem. Z butelki, z wódki. Lecimy dalej. Na wierzchu co to jest? Ojejku. Złotówka. Hehe. Na samym wierzchu. Już myślałem, że nic nie znajdę. <laughs> Lecimy dalej.
Idę cały czas, idę, idę, idę. Tych sygnałów prawie nie ma. Gdzieś czasami folia, czy co tam. Szok. Wyczyszczone jak trwa. Idę tam do końca i wracam się. Morze wzburzone. Jakby była flauta, czy jak to tam się zwie, to bym wszedł w woderach. Koniec spacerku. Poważnie spacerku, bo to nie było szukanie. Tyle co znalazłem, to jako spacerek był. Wracam, bo wiatr się zrywa zimny. Paluchy zimno. Jestem na takim parkingu. W zeszłym roku żeśmy też w tym samym miejscu prawie stali, tylko tutaj jeszcze nie było zrobione. A już w tym roku jest. Znaczy się przez jesień i zimę zrobili. Także, ale on jest płatny, tylko na razie wszystkie są bezpłatne. Jestem już na plaży. Tu rura jest. Stamtąd chyba piasek walą, <laughs> rozsypują. Nic, widzimy się przy pierwszej znajdce. Tu mam piękny sygnał. Zobaczymy, co to będzie. Na razie same wkręty znajduję. No i następny wkręt. <laughs> Takie małe. Ach, muszę zejść stąd, bo przy tej rurze to chyba na te wkręty skręcali ją. Jest w końcu jakaś moneta. Czyżby to był PRL? Potem zobaczę, co to jest, bo teraz nie widzę. Chyba 5 groszy. Pogoda się psuje i zaczyna kropić deszcz. Trzeba się powoli zbierać. Jestem w miejscowości Nowęcin. Tu jest plaża, tu jest jezioro. Tam za tamtymi lasami jest morze. Niedaleko. Daruję sobie to morze na razie, bo cienko to widzę. Tutaj pochodzę i do wody wejdę pewno. Woda taka brudna, czy głęboko od razu się robi? Tego to ja nie wiem, ale pochodzę sobie.
Po plaży. Fotele ładne są do obszukania. Ławki. Będzie co robić, fajnie. O, światła zapomniałem zgasić znowu. Jestem już na plaży, idę przy samym brzegu. Same kapsle. Tu rozmawiałem z gościem tam z auta. Mówił, że tu jest straszny muł. I to głębokie nie jest jezioro. Podobno 3 metry maksymalnie. Ale muł. Lecimy dalej. Jest jakaś monetka. Chyba. Złotówka. <laughs> Dobrze jest. Lecimy dalej, ale tutaj dołki są. Widać. <laughs> Pokopane. Tu powinna być piątka. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Oj, chyba kapsel. Nie? Jest jakaś moneta. Co to jest? No kurde, co to jest? 10 zł PRL? Ja... Albo 5. Potem poczyszczę, to się dowiem. <laughs> Lecimy dalej. Takie coś znalazłem. Bardzo dużo śmieci. Ale jedynka i piątka i 10 zł PRL. To drugie było. Lecimy dalej. Chyba 5 groszy. Tak, 5 groszy. Jest. Lecimy dalej. Jest i dwójeczka. Ale głęboko była. Kurczę. Lecimy dalej. Jeden grosz, ale głęboko. Na plaży, nad morzem to ciężko by było rozpoznać. Lecimy dalej. Chyba jakiś PRL. Bo potem wyczyszczę to. Zobaczę, co to jest. Lecimy dalej. Jest ołowiks. Jestem na następnej plaży. Tam dokończę potem, jak będę wracał. Na razie ołów i 10 i jakaś moneta. Lecimy. Następny ołowik wędkarski 100 chyba gram. No, lecimy dalej. A jeszcze ciekawe, co to jest to. Mi się wydaje, że to też ołów.
Nie. Następny ołowiks. 30 coś pisze, ale i coś jeszcze tam jest. Nie wiem, lecimy dalej. A tutaj leży na samym wierzchu. I tam coś mi non stop piszczy, zaraz sprawdzę, co to jest. Jak wykopię, to się włączę. Jak się nie mylę, złotówka z PRL-u. Ale obrosła. O, ale zeszło. Ja, złotówka. Lecimy dalej. Jak się nie mylę, 20 groszy z PRL-u. No, to lecimy dalej. No, bardzo zniszczone. Ale to jest chyba moneta. 50 groszy albo... Potem zobaczę dokładnie. Lecimy dalej. Następna złotówka z PRL-u. <laughs> Same PRL, nic współczesnego na tej plaży. Co to za monetka, to nie wiem. Ale chyba współczesna. No, chyba 5 groszy, ale potem przeczyszczę. Kończę tutaj już. Czas na podsumowanie tego odcinka. Sami widzicie, szału nie ma, jak zwykle 4 te ołowiki, obciążniki PRL. To nie wiem, co to jest za moneta, ale to jest chyba, to jest współczesna. Nie wiem, co to jest. Współczesnych trochę. Nie ma co liczyć ile co. Tego ważne, że coś się znajduje, ale 90% to z tego to wszystko tutaj. Tu i tam dalej. Także morze jest cienkie. A co poza tym? Zostaję tutaj dzisiaj na noc. Spokój jest. Może jutro wejdę, chociaż teraz rozmawiałem z taką panią, że to jest taki muł, że po kolana 2 metry od wcześniej i po kolana się zapada tego. Kiedyś to było gospodarstwo rybackie, a teraz ryb nie ma, najgłębiej 3 metry. Co dalej? Jakie plany? Tak sobie porozmawiałem z Chirozaurem i popatrzyłem się na tę plażę. I tak sobie myślę, dalej jechać to nie ma sensu. Jeszcze mam do tego początku czerwca, to mam kwiecień, maj, 2 miesiące. Muszę jakoś Tutaj pojadę teraz na Trójmiasto, na Puck. Na Puck podobno tam wody dużo zeszło, bo nie wiem, o co chodzi. Tutaj doszło, tam zabrało, ale tam jest płytko, także do wody się będzie wchodzić. Co więcej, ci co nieładnie o mnie piszą, nie będę o nich mówił, bo to jest bez sensu. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.